Witam bardzo serdecznie. Jeśli zamierzasz rozbudzić w sobie charyzmatycznego mówcę czy lidera, to trafiłeś w samą dziesiątkę. Chętnie pomogę wykładem, mentoringami, warsztatami, indywidualnymi treningami. Specjalnie dla Ciebie napisałem poradnik Rozbudź w sobie wójta, radnego, mówcę perswazyjnego. Dzięki tej lekturze nie tylko rozbudzisz w sobie mówcę czy lidera prawdziwie perswazyjnego. W ogólności zyskasz narzędzia, które pozwolą Tobie uspokoić ducha, dadzą wolność od gniewu i winy. Po drugie, nabrać pewności siebie, odzyskać siły witalne i radość życia. Po trzecie, poprawić istniejące relacje i zjednywać kolejnych orędowników. Po czwarte, zyskać, umocnić niezależność finansową. Po piąte, planować własne życie. Po szóste, realizować siebie zgodnie z własnym potencjałem. Po siódme, na pełnię władzy nad sobą i znaczną nad otoczeniem. W szczególności zaś, gdy przestudiujesz wnikliwie mój poradnik, strona po stronie, wiersz po wierszu, zyskasz narzędzia pozwalające po pierwsze aktywnie być częścią większej całości, rozwijać się, zmieniać świat, tworząc coś nowego czy pomagając innym. Po drugie, planować co, kiedy i gdzie ma się zadziać w Twoim wstępie, Twoim rozwinięciu, Twoim zakończeniu, by widownia łatwo się z Tobą utożsamiła. Po trzecie, zwiększyć Twoją perswazyjność i w komunikacji werbalnej, i pozawerbalnej. Po czwarte, czuwać się i zjednywać wszystkie dwanaście typów decyzyjności, cztery typy osobowości i trzy typy modalności sensorycznej. Po piąte, skutecznie programować procesy emocjonalne, osiągając sprzężenia neuronalne z odbiorcami. Po szóste, zwiększać pewność siebie oraz radzić sobie z tremą zawsze i wszędzie. Po siódme, na obronę przed manipulowaniem, zastraszaniem i wpędzaniem ciebie w poczucie winy. Po ósme, pokonać tych, co będą chcieli ciebie zaskoczyć i zawstydzić, czy zdominować i upokorzyć. Dobierać do audytorium stosowną argumentację.
Rzeczową, emocjonalną i racjonalną. Po dziesiąte, poczuć i posmakować ofensywnie i defensywnie chwyty erystyczne. Po jedenaste, na akuratne komplementowanie na wszystkich płaszczyznach. Po dwunaste, opanować najważniejsze prawa naturalne, zasady i reguły wywierania wpływu, kreować wzbudzający pełne zaufanie, wizerunek, budować dobrą markę osobistą. Po czternaste, na, narzędzia pozwolą Tobie na takie budowanie apeli motywacyjnych, że te będą słyszane, zrozumiane, przyjmowane, zapamiętywane i powtarzane. Po piętnaste, kompensować bariery komunikacyjne zewnętrzne i wewnętrzne. Po szesnaste, rozbudzić i wzmocnić Twoją charyzmę. Po siedemnaste, przypomnieć, co oznacza patriotyzm i dlaczego po pierwsze interes narodowy. Po osiemnaste, dostrzec, zrozumieć i wykorzystać stereotypowe myślenie Polaków. Po dziewiętnaste, racjonalnie organizować i zarządzać spotkaniami bezpośrednimi i małymi, średnimi i dużymi. Po dwudzieste, zwycięsko wyjść z każdej debaty. Po dwudzieste pierwsze, uchwycić i utrzymać pełne mistrzostwo w perswazyjnym przemawianiu. Krótko rzecz ujmując, ci, którzy do mych rad się stosują, charyzmę swoją budują. Jaką ty i twoi ludzie macie dziś wiedzę i umiejętności z niwy perswazyjnego przemawiania publicznego? Czy naprawdę jesteście w stu procentach gotowi, by występować publicznie? Czy masz pewność, że skutecznie spowodujesz w mózgach widzów wyrzuty kortyzolu, oksytocyny i dopaminy? Sprawdźcie się. Najlepszy test znajdziecie na mojej stronie internetowej andrzej rajczewski kropka edu kropka p l w zakładce Zarządzanie kampanią wyborczą. Co zanim rozpoczniesz zmieniać świat? Rozwiń swoje kompetencje. Podaruj wszystkim swoim ludziom. Rozbudź w sobie wójta, radnego, mówcę perswazyjnego. Przestudiujcie go wnikliwie, strona po stronie, wiersz po wierszu. Zastosujcie się do wszystkich porad. Zamów szkolenie i zwiększ poziom waszych kompetencji. Poczujcie mistrzostwo. Serdecznie zapraszam na moje szkolenia. Do miłego usłyszenia i zobaczenia.